Podwójny błąd. Drugi podwójny błąd serwisowy w tiebreaku. 5 punktów przegrał w tiebreaku, z czego 2 właśnie w ten sposób. Niesamowite. Niesamowite. Sprawdza jeszcze Novak, ale nie, piłka autowa. Wolny serwis i widoczny był out. Tu nie ma możliwości. Piłka setowa dla Federera. Tak jest. I piłka setowa przy jego serwisie. 3 punkty przegrane w tiebreaku przez Novaka Djokovicia właśnie poprzez popełnienie podwójnego błędu serwisowego. 3 punkty na 6. Nic więcej mówić nie trzeba. Tak jest, wrócił z niebywale trudnej sytuacji Federer. No i trzeci set, podobnie jak rok temu, będzie o wszystkim decydował.